Mam ze sobą herbatkę i możemy jechać. E, dzisiaj będzie misja, a tak mi się zdaje, że dla policji, bo niebieska. I nazwy chyba nie ma, bo jest po prostu napisane, dostępna jest nowa sprawa i tyle. Ostatnim razem tam pani Chu mściła się za śmierć Winstona. A dzisiaj dla odmiany coś dla policji właśnie. Ostatnim razem robiłem dwie misje dla e, triady. Wcześniej też chyba. No.
Wei, I have something for you.
What is it?
Dead triads, six of them in the past few months. All found by the water. All sliced open.
What do the investigators think?
What investigators? You think H K P D puts a lot of effort into solving dead gangsters?
Well, so what? They're not people now?
This is why I'm coming to you. We just found three new bodies under the Aberdeen Bridge. Get down there and take a look around. And Wei, uniform officers on the scene say at least one of them is from your crew.
What? You positive?
Keep your head on straight, officer, and your eyes open.
No, jakiegoś ziomka rozpruli.
Look at the overlays. Yeah, but that's not the guy. It's Wen Shen Chang, not Win Shen Chang.
Ciekawe. A ten to kto?
Yeah, Bookmark Chang. What? You know him? No, no, that's Gumboot Chang.
Aha, dobra.
Bookmark.
Gdzie tu się wychodzi?
Bookmark Chang.
Tutaj?
Skinny guy. Yeah, right.
Nie.
I don't know. All right. You got a file on him or not? All right, well, send it over.
Tutaj. No. Okej, więc mam jechać gdzie? Tam gdzieś mi aktywowało kolejny cel. Seryjny morderca jeden. No ciekawe, czyli będzie więcej seryjnych morderców, znaczy tych misji. I znowu kamera mi nie ułatwia sprawy. O ja pieprzę. tysiąc siedemset metrów. No, to... A dobra, to gdzieś tutaj. Przez pół drogi popiłem herbatkę, musiałem prowadzić jedną ręką i się prawie zakrztusiłem. No. Zdobądź przebranie. Jak w Hitmanie, pomacam coś i będę przebrany? No, Facebook. Cicho tam. O, policja. Ciekawe.
Ja prawie w ogóle nie robię tych nalotów policyjnych i innych e, tych walk, czy pomocy dla właśnie ludzi. Bo chcę po prostu przejść jak najszybciej tą grę. Bo już siedem miesięcy ciągnę.
Who are you?
Bomb squad. You here see anything suspicious, officer?
What? No! Is there a bomb?
Uh, you know, could go off at any minute. I'm guessing the blast won't go more than a few hundred meters.
Uh, excuse me, I forgot something in my car.
Heh. Dobra, o jak spieprza. Dobra, bomba. Ciekawe. Oczywiście bomby nie ma, za to jest jak, jakiś ślad mordercy. Jak tu się wchodzi? Tutaj. No, przesuwaj to. Wait. Aha. Zwłoki. A który to ten nasz, bo podobno jeden z naszych tu gdzieś jest. A co to jest? Ma fotę zrobić? A to przypadkiem nie jest ten... Albo nie. W sumie to nie wiem. A tego już mam nie robić foty, tylko przeszukać. Jak się wyłącza ten telefon?
Vincent? Shit.
A, Vincent, to ten. Co chyba nas nie lubił na początku. Później zmienił zdanie.
Son of a bitch. Someone did surgery on these guys.
Hmm. Ludzka stonoga trzy jednak wznowiona. Teraz znając pewnie Chińczyków, to...
Everyone the same. This is no ordinary serial killer.
To pewnie organy im zabrali, żeby zrobić tabletki na młodość. Jak to tam z martwymi płodami kiedyś robili. Ciekawe, no nie? Biegnij, no. No, teraz biegnie. Co ja mam teraz zrobić? Pójść w to miejsce i co? W ogóle nie ogarniam tej misji. Aha, przebiera się z powrotem.
Tang, it's Wei.
What did you find out?
Vincent. They got Vincent.
I'm sorry. I know he was your friend. What are you gonna do next?
All the victims were Sun On Yee. All had an organ removed, cut right out of them. And you're right, this isn't just about murder.
Ha, miałem rację.
What's your next step?
The removal looks professional. A surgeon of some kind. I'm gonna look into the hospital records. If somebody's stealing organs, they gotta be using them for something.
All right. Keep me informed.
Stryk, stryk. Herbatka mi się kończy, bardzo niedobrze. Co, koniec misji? Dobra, to dawajcie następną, bo mam sporo czasu jeszcze. O, jest kapliczka. Z banana czy nie? Chyba tak. Jeszcze sprawdzę. No tak. Oj, ta moja bryka. Rozwalona na wszystkie sposoby zawsze. I co, pokazuje mi tą misję? Nie. A, dobra, jest. Nowy trop. Seryjny morderca dwa. Gdzie to jest? A, znowu muszę jechać kawał drogi, więc... O, dwie misje obok siebie. No tak, bo wujek jest w szpitalu, mam do niego przyjechać, a tutaj jest, bo te organy są w szpitalu. E, Okej. Wpadłem w szał taranowania, zacząłem taranować wszystko po kolei, pobiłem też rekord, jedenaście, super, wypiłem swoją herbatkę i zauważyłem, że wszędzie jeżdżą te ciężarówki z towarem jakimś do przejęcia, ale mi się nie chce ich robić. Weź przebranie z karetki. Okej. Byłem policjantem, teraz będę doktorem, a później będę strażakiem, tak? O, w ogóle. Oglądaliście mecz? Polska-Niemcy dwa zero. Ciekawe. Legia znowu wygrała. O, jest ta statuetka, no, znaczy nie statuetka, kapliczka. O, ciekawa anomalia. Jakaś kometa niedawno przelatywała obok Ziemi i pewnie namieszała coś w czasoprzestrzeni, w naszym wszechświecie i dlatego Polska wygrała. Taką mam teorię. Jeszcze skrzyneczka, pięć tysięcy. Nie wiem w ogóle po co ten hajs, skoro nie używam go.
Okej, do szpitala. A sprawdź szpitalne rejestry pod kątem podejrzanej działalności. O, i jest statuetka, tak po prostu sobie stoi, no. A teraz wychodzi też Sleeping Dogs Definitive Edition na konsole nowe.
What do you have right now?
Another hit and run. Uh, poor guy got thrown right across the road.
Ciekawe, odświeżone tam wersje, nowe, nowe aktywności.
What's wrong with the drivers these days?
Don't know.
What are you doing here?
Tak samo prawie jak G T A pięć na P C.
Ever seen this many?
Siema.
You in the habit of challenging doctors, nurse?
Almost like someone is running down people on purpose.
I'm saving lives. What are you doing here?
Cops? So then what?
So sorry, doctor.
It's not for me to make that call.
My apologies.
I guess.
Dawaj dokumenty, suko. No, już, spadaj.
趕住去死啊你！
Odwróć się. <laughs> E, dobra, o te. pięć, sześć, dwa, dziewięć. Chuj, bombki strzelił. Może dwójeczkę tu walnę, a tu na przykład trójeczkę. Fuck. No to tu dwójeczkę, tu trójeczkę, tu jedynkę, a tu już piątkę. A, tu są powtórzone. To osiem. No dobra, ósemka jest. To trójka będzie tutaj. Chyba. Dwójka tu. A tu szóstka. No to tu muszę jeszcze zmienić. Czwórka? Dobra. Udało się.
Looks like Doctor Sang is doing a lot of kidney transplants. Where are you getting your donors, Sang?
Mhm. No ciekawe. Naszego kolegę Vincenta pociął.
You catch those gunshot victims the other day?
Doktor wraca za trzy minuty.
Couple of them. Can't believe someone shot them.
No to spoko. A to widziałem gdzieś tą misję, że trzeba podłożyć podsłuch, tak? No, jak tu wejść?
Triad guys.
A.
See, 冇用㗎. Complete animals.
I know, it's scary even working on them.
I keep expecting someone to rush in and finish them off.
No to nie będzie problemu. Chyba zdążę.
Happen?
Thanks. That make me feel a lot better.
Nie wziąłem śrubokręta, wracaj się, nie?
Saying it will.
You know, I have enough trouble sleeping as it is.
Pyk. Pyk. No i to tyle tutaj. A jeszcze włamać się do sejfu.
Okej. Pyk, pyk. siedemnaście. piętnaście. O kurwa. siedem chyba. Czy tam dziewięć. dziewięć. Kolekcjonerek.
Four Finger Wu? What are you doing meeting eighteen K Red Pole Sang? Motherfucker. Killing Sun On Yee guys just to get organs for an eighteen K ring.
Aha, sobie organy biorą. A żeby później przeszczepiać do osiemnastu K-ów i żeby mieli więcej siły. To nie ma sensu. A prawda zapewne jest inna. Dzwoni ten.
Tang, it's Wei.
What have you found?
I've got the doctor. He's doing a lot of transplants off the books, and he's got ties to an eighteen K Red Pole. I planted a bug in his office. You should be able to listen in on him.
Dobra. Po co osiemnaście K? Organy. Sprzedają je i mają kasę pewnie, tak? Spoko, nikt nie zobaczy, że wchodzi doktor, wychodzi jakiś chuligan. Ukończono. Dobra. Będzie trzecia misja? Powinno być. Jeszcze mam czas. E, dobra, jestem w chałupie. E, i coś się stało, bo przerwałem. Przerwałem, bo przypadkiem zacząłem misję dla triady e, z wujkiem po w szpitalu. Dlatego musiałem to wyłączyć. Anulować i przyniosło mnie tutaj do chałupki. Dawaj samochód. Dawaj samochód. Ja sobie pojadę do trop seryjnego mordercy. Zadzwoń do Teng.
Tang, it's Wei. Stay on that wiretap. I expect Sang to be doing an emergency kidney transplant at any minute.
He already got the call. But wait, they picked up the donor too. It's Calvin. Your friend, Calvin.
Shit. I have to warn him.
They're saying he's in Central. They're already after him. But wait, you can't let him see you. The only way you'd know he's in trouble is if you're a cop.
Dobra, skoro już mam robić o, dla policji i to jednym ciągiem te z mordercą, to będę robić, nie będę przerywać i robić dla triady. W następnym odcinku, jeżeli wyrobię się z tymi, to zrobię misję z wujkiem Po, bo tam też ciekawie będzie. A tutaj już to było niedaleko.
Co, kolejny nasz kolega, któremu będą chcieli wyciąć nerki? Porwij samochód. Cholera. Mam problem z timingowaniem tych skoków. O, po ludziach, je, pis, szmat. Gdzie to się brało? O. Q. Dobra, dogonię go, żeby tylko go nie uszkodzić też. Dobra. Siema.
Don't make me kill you!
Je, pis, szmat. I co, on nie ma żadnej broni, że jak wskakuje, to nie odstrzeli mi głowy? Ciekawe. A przyjadę tu gdzieś, tędy? Tędy mogę. Dobra. O, o! To jeszcze sobie może otworzę skrzyneczkę. No oczywiście zamknięta. piętnaście. O, nie w tą stronę. piętnaście też. Ciekawy kod. I tu będzie piętnaście, co? Nie. osiem. dwadzieścia tysięcy. Znacznie więcej niż w innych. Aha. Zadzwoń do Teng.
Okay, I got him. Pull in Doctor Sang.
You sure?
Tragic story of modern medicine, Inspector. Not every patient makes it.
Wei?
I'm leaving this guy in the parking structure off Kwok Street in Central. Make sure you send someone to let Calvin out of that trunk.
Doctor Sang confessed. He's done more than twenty transplants for eighteen K in the past two years alone. The guy gives urban myths a bad name. He'll get ten to twenty in maximum security. When you consider that all his victims were triads, I wonder how long he'll actually serve. eighteen K won't be happy. But I'll personally sleep a lot better knowing he's not out there. Doesn't bring back your friend, but I think it's fair to call it justice.
Hmm. Nie zwróci życia Vincentowi. Niestety, ale dobra, jest ulepszenie. O, co by sobie tu ulepszyć? Tego jeszcze w ogóle nie ulepszałem nic. A może dlatego, że po prostu może nieprzydatne są. Amunicja penetrująca. Ładujesz broń amunicją penetrującą, która zadaje większe obrażenia. Dobra, niech będzie. Muszę też pójść do szkoły walki, bo mam statuetkę. Ale to już kiedy indziej, bo zakończę tutaj ten odcinek, choć nawet nie wiem, czy ma dwadzieścia minut, bo to trochę sobie przerwałem, trochę powycinam pewnie. Ale To było na tyle. Fajny obrazek w ogóle, no nie sklep, a tu taka makieta w tle. Okej, więc trzymajcie się, na razie do kolejnego odcinka już wkrótce. Yo!